Ta talia jest do poprawy. Ale tu ewidentnie wyszło gówno straszne z doborem kart. Nie było prowokacji. I było zbyt dużo gówna wsparcia. Miód pitny, okej.
Anduin kontra Anduin.
Breach and Clear jest za trzy złote.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Aż sobie to sprawdzę.
Spalicie światłość!
Okej, co tam się dzieje? Yy. Bardzo ładny początek. Tak powinno być od początku, a nie takie gówno jak dostałem ostatnio. Gdzie Emil? Już zaraz, tylko chcę sobie tutaj... Na kogo gram? A, tą pipę. I zaczynam. To jest dobry moment, by zobaczyć, co on tam... Co tam mu zalega za badziew. Widzimy już, jak to znerfować. Czy wykorzystać. Dać, podwoić zdrowie, mamy masakratora. Niezłe. No. Dobrze. E, co na start?
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Paniu. Jestem szczęśliwy. Kolega z dwiema kartami jedziemy. To są dwie im batalie znerfione, więc powinno być spoko. Jedziemy. Zapraszamy kolejne pro. Wątpię czego, żeby tam mi to pojechać jakimś... Mam czas jeszcze do piątego tego, żeby mi tutaj nie zamęczył. Czyżby, chyba żeby to już wystawić. Mm, no ale chcemy ją sobie zachować do ewentualnego nerfu. Znaczy właściwie buffa. To brzmi fajnie. Brakuje Das Lachonka. No i po prostu tak napierdzielamy. Okej. No ale. Dzięki. Fajnie by już mieć tego gościa.
Schowaj się za mnie.
Bo damy kapłankę i będziemy go sobie hodować.
Gotowe.
A to już nie jest taki byle ktoś. Nie powiedziesz, że go zniszcz za takim mniejszym niż pięć, nie powiedziesz, że go tym światło zgasło. O. Jest ta ślicznotka.
Potrzebujesz błogosławieństwa?
Pomyślmy. Mm, no szkoda, że teraz sarna by się tutaj, sarna by się tutaj przydała. Kiedy ciśniemy, to ginie. To ma zaś... To zdaje na stałe. Przykra sprawa.
Hmm.
Jakby zajech pojechać tak. Rąbnąć, dobić. Hmm. Tak czy jak tracimy mistrza. Co jest bardzo przykre.
Tak sobie myślę.
Rąbnąć, dobić, zarżnąć, wyleczyć, tak? I tak go tracimy niestety. Tylko myślę, jak, go, jak, jak rozstrzygnąć, żeby go nie stracić ewentualnie.
Załatwię go.
Chyba żeby tego sobie wyhodować. On kiedyś nie, on będzie zawsze dostawał po zdrowiu. To jest ładny buff, no wyszło gówno. Tego nie warto tracić.
Szybko dokonać wyboru. Tak sobie myślę.
Załatwię go.
Jeszcze raz, co, dlaczego zginęła laska? A, bo ona była słabym tym gównem. Okej. Ale jestem głupi. Nie zrozumiałem jednej rzeczy. Kiedy bym go... Pierwszy raz się z tym spotkałem, że jak to traci zdrowie, to ma mniejszy atak, więc można, warto było to dobić najpierw, a potem zajebać.
Prawda jest moją tarczą.
Fail. No nic. Fail ewidentny. Straszna przykrość, niestety. No tak to jest, jak się tutaj pierdziela w gówno. Eee, szkoda.
Czego chcieć?
Dobra, pierwszy kontakt z takim czymś, nowa karta. Pierwszy raz ją widzę na oczy, nigdy jej nie widziałem, nigdy. Przenigdy nie widziałem, nie wiem, co chodzi. Nie rozumiem. Eee.
Hmm.
A wyłaź już, pindo.
Gotowe.
Kurde. No nic, człowiek się uczy, murzyn się uczy całe życie. Ładne, ładne to, co chcę zrobić.
Hoduję sobie. Sprytnie, słodko.
Muszę to rozważyć.
Nice.
Ktoś jest ranny?
Pizda. Ładnie rozegrane.
Włączam mentalny dyslokator P C sto trzydzieści. Zajumam to sobie, dobra?
Bardzo dobrze. Schodzi gówno. Easy. Hmm.
O!
Można go było zabić już teraz, ale nie chcę, żeby dobierał sobie karty. Nawet kosztem skrzywdzenia mnie.
Gotowe.
Hmm. Skąd on to ma?
Co powiesz na to?
Zostałem.